No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie. Słyszałem, że mają być w tym tygodniu przymrozki, ale nie tutaj w centrum, nie w Łódzkim. No i wychodzę dzisiaj rano i zobaczcie, co się dzieje. Może z tej strony najpierw podejdę. No i zobaczcie. Musa acuminata, czyli Musa Madera, całkowicie zmarznięty. Maureli. Widzicie, co się dzieje? Wszystko, te liście jak szmaty wiszą. Ja pierdzielę. Szok. No widzicie, wszystkie maurelasy te małe zmarznięte. To, co było wyżej, to jest żywe, tak? Basioki oczywiście to są nieśmiertelne. Zobaczcie, ten maurelas, który był wyżej, też nie wygląda jakoś super, ale tragedii też nie ma. Montbeliardi. Te dolne liście zdechnięte całkiem. O, widzicie, jakie przemrożone? Wszystko popsute. Szok. Ja pierdzielę. Hajaraj. Tak samo cały zmarznięty. Ja pierdykam. Kuźwa, no. Mróz w czerwcu, 3 czerwca. Zobaczcie, Musa acuminata, czarny Heniek. Wszystko zdechłe. Powiem wam, że szok. Kolejna acuminata. Maureli. Montbeliardi tak samo. Tutaj to jest z Wysp Kanaryjskich Musa Kanaryjczyk. Lipa straszna jakaś. Oczywiście banany, które były wyżej, widzicie, large seed, ok. Tam są takie dodatkowe, miałem wysadzone maurelasy, tak samo zdechły. Ale powiem wam, że ten język zimna chyba był tylko w tym miejscu. To tylko na tej rabacie mam zmarznięte banany, a zobaczcie już tutaj. Large seed jest ok. Tu na przykład jest Williams, chociaż nie, ten Williams to dolne liście też ma przemrożone. O. Wszystko wisi, ale te już co były trochę wyżej, nie. Tutaj mamy, to jest Musa Tibet. Musa Tibet też tylko jakieś dwa dolne liście. Tam są Musa Izashi całe. Helens Hybrid cały. Large Seed mały cały.
Tutaj mamy Sikkimensis. Też jest cały. Basio, no to wiadomo, tak, że przeżył. Izashi. Izashi nie wygląda źle, chociaż ten liść widzę się trochę zwichrował, ale to chyba nie jest przyczyna mrozu, tylko po prostu za delikatny wyszedł. Acuminata Reddaka. Jedna i druga cała. Musa Manzano. O, on był właśnie wysoko i liście i nie popsuło. Tam jest chyba Thompsoni. No i największy Maurelas, który już ma ponad 3 metry. No ale zobaczmy dalej. Lasiokarpy całe. Tutaj large seed przymrożony mały. No powiem wam, że szok. To jest... Nie przypomnę sobie teraz. W każdym razie brugmansje widzę, że przeżyły. Brugmansje całe. Brugmansje całe. Kolokazje, alokazje widzę, że nie za bardzo, bo się pokładły. No i kanny. Kanny wygląda, że jest ok. Tyle, że o, na przykład takie przebarwienia, to są chyba przebarwienia mrozowe, takie brązowe. Że kanny wyglądają nieźle, nie dostały tak mocno. Kocisko. Kocisko nie zmarzło. Ma futro. Idziemy dalej. Gunerka. No gunerka widzę, że nic się jej nie stało. Zaczyna kwitnąć. Piękny, wielki kwiacior. No, Gunnera to już ma z 1,20 m wysokości. Naprawdę jest super roślina. No basioki to. Basioków to nawet nie muszę sprawdzać, bo wiem, że jest wszystko ok. Dobra, idziemy jeszcze zobaczyć na tą rabatę z palmami. Jak tutaj to wygląda. No widzę, że tutaj się nic nie zadziało. Juki ok. Nawet kordyliny czerwone widzę, że sobie dały radę, chociaż lekkie przebarwienia są.
Palemka. Zobaczcie, ta palemka już zaczęła poważnie rosnąć, bo ten kwiatuszek, jak ją przywiozłem, to wystawał tutaj troszkę, tylko ten kawałeczek wystawał, a teraz już cały wyszedł. Też nie mam pojęcia, co to będzie, czy chłopak, czy dziewczyna, ale się okaże. No dobra. To wracamy jeszcze do tamtej palmy. Tutaj mamy mojej małżonki hosty. Kilka różnych gatunków. Tutaj miskancik szaleje. A tutaj też jeszcze hosty. Także powiem wam, że tylko tak śmagło tą jedną rabatkę poważnie. Kurde, szok, nie? Słuchajcie. 3 czerwca i przymrozek. No. Zobaczcie, jak to wygląda. Obraz nędzy i rozpaczy. No nic, będą musiały teraz nadrabiać. No i pokażę wam palemkę. Okazuje się, że chyba jednak to będzie dziewczynka. Zobaczcie, jakie ma nasionka. Idą do góry. Także cieszę się bardzo, bo chciałem, żeby to była dziewczynka. Bo wszyscy wszędzie dookoła mają palmowych chłopaków. A to będzie dziewczynka. No i co, zakończymy cykasikiem palmowym. Trzymajcie się, na razie. Cześć.